Mieszkańcy Michałowic nie czują, że uzyskali pełne wsparcie od gminy Michałowice. Proszę Państwa, w mojej ocenie to wsparcie powinno być w każdym momencie, już od czasu, gdy taka decyzja została przekazana gminie Michałowice. Ta decyzja wpłynęła w grudniu, a my jako radni gminy Michałowice dowiedzieliśmy się o niej tuż przed sesją nadzwyczajną. Ta sesja była 13 stycznia, a my dowiedzieliśmy się kilka dni wcześniej. Gmina powinna służyć mieszkańcom i powinna takiego wsparcia udzielić. Gmina nie może odwracać się od mieszkańców. Proszę Państwa, z tej decyzji nie wynika do końca, że Państwa sytuacja jest nieuregulowana, że Państwo macie sytuację niepewną, że powinniście się obawiać. Otóż nie. Takich obaw nie powinno być. Proszę Państwa, są różne sytuacje, bo parcelacja majątku Barbary Grocholskiej nastąpiła w 1933 roku i po tej dacie nastąpiła też sprzedaż części działek, które zostały przeznaczone pod parcelację, ale sprzedaż nie nastąpiła w 100%. To, co miało miejsce później, to sprawia, że sytuacja państwa jest różna. Część osób nabyła na zasadzie umowy przyrzeczenia kupna-sprzedaży, część na podstawie aktu notarialnego i te sytuacje są różne, ale z punktu widzenia prawnego to jednak ten czas, w którym Państwo użytkujecie nieruchomość, w którym władacie nieruchomością, jest gwarantem dla Państwa, że to prawo władania nieruchomościami jest niezbywalne. Ale też chciałabym, żebyście Państwo zadali pytania, bo myślę, że nie wszystko jest jasne, nie wszystko jest oczywiste i jesteśmy gotowi dzisiaj rozmawiać z Państwem o tym. Bardzo proszę o pytania. Jesteśmy gotowi do dyskusji i do rozmowy z Państwem.
Natomiast jeżeli Pani pozwoli, Pani Aurelio, to myślę, że może byśmy to poprzedzili oceną pana mecenasa Jaworskiego tej sytuacji, bo być może ona po prostu odpowie na szereg pytań. To jest ocena merytoryczna, prawna i potem będziemy bardzo prosili o zadawanie pytań. Tak? Ma to sens? Dobra, to tak działamy. Proszę bardzo.
Dzień dobry Państwu, Piotr Jaworski. Jestem mieszkańcem Michałowic też od wielu lat i też na tym terenie, który dotyczy decyzja ministra rolnictwa. Ja może powiem pokrótce, jaki jest obecnie stan, ponieważ decyzja ministra rolnictwa została zaskarżona raz przez gminę, raz przez też pojedynczych mieszkańców i ci z Państwa, którzy pouzupełniali te braki, niestety te skargi są wszystkie razem w jednej sprawie przed Sądem Administracyjnym, Wojewódzkim Administracyjnym w Warszawie. Także sprawa jest w tej chwili w toku i od sądu administracyjnego zależy, czy decyzja będzie utrzymana, zmieniona czy uchylona. I w zależności od tej decyzji będzie albo przysługiwała skarga do Naczelnego Sądu Administracyjnego, albo sprawa wróci do ponownego rozpoznania przez Ministerstwo Rolnictwa. Generalnie można powiedzieć, że te osoby, które nabyły własność od właścicieli, którzy byli wpisani do księgi wieczystej, czyli nabyli od właścicieli, którzy byli ujawnieni w księdze wieczystej aktem notarialnym na mocy umowy sprzedaży, to właściwie można powiedzieć, że są chronieni, ponieważ według ustawy o księgach wieczystych jest zasada publicznej, znaczy wiary, dobrej wiary publicznej ksiąg wieczystych.
Dziękuję bardzo. Bardzo mi przykro to powiedzieć Pani Radna, że Pani wprowadza w błąd albo po prostu nie chciała Pani sprawdzić, kto z radnych był. Byłam na tym zebraniu, byłam z Państwem. To było zebranie, które przyciągnęło niemal wszystkich mieszkańców Michałowic. Byłam pod wrażeniem tego, że Państwo przyszli zainteresowani swoją sprawą. Ja wspominałam o tym, że od momentu, gdy decyzja wpłynęła do Urzędu Gminy, było głucho. My jako radni nie wiedzieliśmy, że jest taka sytuacja, że mieszkańcy powinni uzyskać wsparcie, że powinniśmy rozmawiać. To zebranie było już później, to było już po sesji, na której przyjmowaliśmy stanowisko w tej sprawie. Proszę Państwa, ja sądzę, że Na tym zebraniu Państwo nie zostali uspokojeni. Ja rozmawiałam z wieloma osobami, widziałam reakcję i to spotkanie spowodowało, że wiele osób wróciło do domów z rozterką. Co dalej? Jaka będzie nasza sytuacja? Ja wystąpiłam do pana wójta o to, żeby przekazał mi informację i udostępnił decyzję wcześniejszą, decyzję ministra, która była wydana jeszcze przed decyzją z 17 grudnia 2013 roku. I ja tej decyzji nie otrzymałam. Wystąpiłam o tę decyzję na prośbę wielu mieszkańców Michałowic, którzy też ze mną się kontaktowali i pytali, co dalej. Więc ja zachęcam Państwa, żebyśmy dzisiaj o tym porozmawiali. Po to spotykamy się, żeby porozmawiać o tych problemach i widziałam, że Państwo są zainteresowani, że są osoby, które chcą zadać pytania. Nie przedłużajmy, posłuchajmy Państwa.
Dobrze, dziękuję bardzo. Tutaj mamy kolejne pytanie od pana, tak? Bardzo proszę.
Mariusz Kaźmierczak, Spacerowa 16. Wszyscy wiemy, jak jest, sytuacja jest mocno patowa. Mnie interesuje, czy była i jak by wyglądała inna wersja wydarzeń sprzed tego nieszczęśliwego spotkania tutaj na sali, gdzie było tyle osób z przedstawicielem prawnym państwa Grocholskich. Czy musiało do tego dojść, czy to po prostu było jedyne rozwiązanie Pani zdaniem?
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo.
Proszę Państwa, w mojej ocenie to należało postąpić tak, że wójt rozmawia z mieszkańcami, bo na tym zebraniu nie było rozmowy wójta z mieszkańcami. To była rozmowa z przedstawicielami ministerstwa, a mieszkańcy chyba chcieli rozmowy z wójtem. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Nazywam się Alicja Jodełka, mieszkam w Michałowicach od 1934 roku, to znaczy moi rodzice kupili wtedy działkę od państwa Grocholskich. Jest księga wieczysta i dlaczego gmina, zanim zorganizowała to zebranie, nie sprawdziła przez swoich doradców prawnych, jak właściwie to faktycznie, jaka jest sytuacja Michałowic. I co pani ma zamiar zrobić przed straszeniem mieszkańców o...
Dziękuję bardzo za pytanie. Otóż ja przywołam Państwu fragment decyzji. W decyzji jest podane, że stwierdzenie nieważności orzeczeń wojewody warszawskiego oraz ministra rolnictwa i reform rolnych, tutaj powiem, że dotyczy to tych decyzji z 1948 roku, które podtrzymały tak zwany dekret Bieruta, cytuję dalej, nie oznacza automatycznej zmiany stanu prawnego gruntów objętych niniejszą decyzją. I ta koncepcja, która była przyjęta, nie była w mojej ocenie słuszna. Jako uzasadnienie do decyzji otrzymaliśmy informację, że według przyjętej przez ministra koncepcji, jeżeli spadkobiercy Barbary Grocholskiej zdecydują się na podjęcie dalszych kroków prawnych, aktualni właściciele i użytkownicy nieruchomości będą mogli bronić swoich interesów w kolejnych postępowaniach o stwierdzenie nieważności decyzji. Proszę Państwa, to była taka zachęta do tego, żeby Państwo złożyli skargę, żeby Państwo weszli w ten proces. A tutaj gmina w mojej ocenie i jeśli Państwo pytacie, co ja bym zrobiła, to najpierw bym dokonała pełnej analizy tej decyzji, dokonała oceny poprzez specjalistów, poprzez kancelarię prawną, która wskazałaby, jaka jest sytuacja państwa. Czy właśnie Państwo jako właściciele nieruchomości jesteście zagrożeni, bo wtedy, gdy jest zagrożenie, to trzeba reagować, ale jeżeli nie ma potrzeby, żeby Państwa niepokoić, to uważam, że nie jest rolą gminy, żeby niepokoić mieszkańców. Rolą gminy jest wspierać mieszkańców i takie byłyby moje działania, żeby wyjść Państwu naprzeciw, żeby spotkać się z Państwem, żeby ocenić tę sytuację, żeby ją dogłębnie zbadać i przedstawić wyniki takiego badania i w porozumieniu z Państwem podejmować dalsze kroki.